Mirosław Andrałojć, Joanna Sawicka, Prabajki, archeologia dla dzieci. Wszystkie te praprahistorie, czy prabajki, sądźcie sami, nie zdarzyły się za morzem, za górami, za lasami. Wszystko działo się wokoło, tu, gdzie mieszkasz z rodzicami. Tylko dawno, bardzo dawno, jeszcze dawniej, przed wiekami. Nikt na ziemi nie pamięta już tych zdarzeń, lecz pod ziemią wszystkie skarby, miecze, chaty z tych historii do dziś drzemią. Czasem tylko archeolog, taki badacz praprabajek, odkopuje je i słucha, zapisuje i wydaje. W paleolicie, starszej epoce kamienia. W pewnej bardzo ciemnej grocie, gdzie czasami śpią niedźwiedzie, zatrzymali się przybysze, głośno marząc o obiedzie. Jeden wczoraj zjadł ślimaka, drugi może garść pędraków. Reszta w sumie jedną żabę, pęk korzonków i 5 raków. Każdy mruczy, co by schrupał, tylko niemy łowca stary krzesze ogień i z pochodnią wspina się pod strop pieczary. Po czym ślinką, co mu cieknie, rozprowadza swe barwniki i maluje zwierząt szereg, równie smacznych, co i dzikich. Najpierw mamut, przodek słonia, przerośnięty i włochaty. Kiedy tupnie, aż drży ziemia, jakby strzelał kto z armaty. Potem niedźwiedź jaskiniowy, potwór groźny i ponury, najsmaczniejsze jego łapy, chociaż ostre w nich pazury. I włochaty nosorożec, stado małych dzikich koni, dalej tygrys szablozębny, który kogo chce, dogoni. Łowcy siedli wokół ognia, by się rozgrzać i z krzemienia zrobić nowy zapas broni i narzędzia do krojenia. Do polowań i obrony, do wiercenia, piłowania, wyprawiania świeżych futer, cięcia, kłucia i strugania. Ostrza grotów i drapacze, rylce, przekuwacze, noże, cały warsztat i arsenał. Wszystko, co się przydać może. Nagle słychać straszny łoskot i ryk groźny i ponury. To na pewno zwierz ogromny wpadł do wykopanej dziury. Podrywają się na nogi, każdy na wyścigi bierze do pułapki, na dnie której smakowity mamut leży. By się ustrzec jego ducha, szybkie zaraz czynią czary, po czym łapią i za trąbę zaciągają do pieczary. Tutaj zdobycz podzielili i rozsiadłszy się wygodnie, pomrukując i mlaskają, jedli tak przez 2 tygodnie. Do dziś jeszcze w tej jaskini, przy kapiącej wodą ścianie, znaleźć można gorę kości i usłyszeć to mlaskanie. Czytała Agata Buchholtz.